Powiadomienie, głośność ustawiona na 0%.
Już. Dzień dobry kochani, dzień dobry. Jesteśmy w Tawerna u Zdzicha w Ostródzie. Tak, dzisiaj jest ten filmik, w którym właśnie pokażę wam, jak tutaj jest fajnie.
Ale fajnie. Dobra. Dobra. Dziękujemy serdecznie. Ale jeszcze tylko jedno pytanie. Jakiegoś takiego nożyka do krojenia. Bo wie pani co, kupiliśmy, talerzyki to kupiliśmy i te takie sztućce.
Tak wygląda.
Ale dobrze, ale to też jedno.
Tu jest sympatyczna pani Iwonka.
No.
Tutaj my, tu wygląda wszystko tak. No właśnie robię wam przy okazji reklamę na moim kanale. No i zaraz wam pokażę, jakie są z zewnątrz. To jest fajna, wypasiona brama.
A tu masz okna takie, i jak idziesz pomiędzy krzesła pójdzie.
Pokaż. No. No.
Takie okrągłe, nie? Całe dookoła.
O.
Takie okrągłe okna masz.
Aha, fajnie.
Tu masz takie stoły,
A to gdzie zdjęcia, to zdjęcie się porobię, to już jutro najwyżej. To wtedy na fejsa wsadzę.
duże stoły, a tutaj masz takie krzesła, fantastycznie. O,
A, takiego okrzesanego, takiego drzewa, takich...
określonego, bardzo ładne.
Bardzo fajnie, ciekawie właśnie.
Fajny pomysł.
Fajnie do wypicia sobie piwa czy czegoś, to po prostu rewelacja.
Może panu pomóc to znaleźć?
Nie, dam
Nie?
A robicie czasami karaoke jakieś?
sobie radę.
Czy nie?
Ja nie wiem, w sobotę ma coś być, ale...
Yeah.
Tu będzie coś?
Yeah.
Tak.
A co dzisiaj jest?
<clears throat> A dzisiaj jest wtorek.
Ojej, wtorek.
No to w sobotę.
To dzisiaj nie robimy.
Chyba że...
Nie.
Dzisiaj nie będzie prawdziwych cyganów.
Nie, nie, w tygodniu nie. W tygodniu nie.
<laughs> Okej.
Trzeba po prostu zostać do weekendu.
Rozumiem. A mam pytanie jeszcze, czy kogoś do pokoju mamy, czy sami będziemy?
Nie, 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 sami, sami.
Tak, o Jezu, dzięki, fajnie.
Nie, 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 to tam, że jest więcej łóżek, ale to <laughs> po prostu nie mamy mniejszych pokoi dla...
Tak? Ojo, dziękuję.
Rozumiemy. Dobrze, dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo, no właśnie. Właśnie, dziękujemy. Dobrze. Także wychodzimy. Widzisz, mówię, że trzynastka będzie szczęśliwa. Je, w ogóle cudownie. Tomek, dobrze jest. Tak, pokażę, jak tu jest wejście, tak? Tak. Tak.
No całe okrągłe okna mają.
Aha.
Słuchaj, ja noszę sztućce, wszystko, talerze, za chwilę to buchnie, żebyś się nie zdziwił, tak?
Ja wiem. To czy... A, to może chodź do pokoju, zaniesiemy. To bramę chciałem pokazać, ale...
Tu wszędzie są wyrzeźbione żołnierze, rycerze, może mówię tak.
Tak.
Tu masz rycerza, który jest podparty tutaj młotem, czy mieczem, o to jest miecz.
Hejo. A. Aha. Dobra.
No.
To może... Dobra, to zanieś to...
Tak naprawdę to jest lampa, widzę, że się świeci.
Co? Tu lampa?
Dobra, nie, tam na samej górze.
A, to jest jako...
Pociągnięty jest ten, no.
A, bardzo fajnie zrobione. Śmiesznie.
Dobra.
Dobra, i ty idź, idź, ja jedę za tobą, idź.
Dobra, to ty jakoś tutaj dojdziesz.
Jak dojdę?
Nie wiem.
Ej, no ludzie, zostawił mi nawet laski, nie mam ratunku. A jak mnie ktoś porwie albo zgwałci. Tomek! O Boże, okropne, jak on tak mógł mnie zostawić, słuchajcie, w ogóle. Jestem pewny strachu normalnie, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ale o, wpadłem na coś. O, jak to fajnie zrobione jest wszystko. Widzicie? O, to jest ta brama, którą chciałem wam pokazać, zobaczcie. Na nią wpadłem, nie? Normalnie. To mi się podoba, zajebiaszcze jest, nie? I teraz tak przechodzimy sobie, tak. Juhu. Myślicie, że ja sobie nie poradzę? Że ja sobie nie poradzę? A co to ja jestem? Jakaś pierdoła z mundek, ja jestem z Elbląga, Krzyżak, jak żeby nie było. Ha, poradziłem sobie. Tylko nie wiem, gdzie mam domek, ale teraz to wygląda tak. O matko. A, że mnie wpadł do jeziora w ogóle. Tomku, gdzie jesteś? Ale to ja mam przez bramę wracać? O Boże, dobra, wracam przez bramę. Cicho. Czy wejdę w nią, czy nie wejdę w tą bramę, jak myślicie? Patrzcie. Co? A widzicie? Trafiłem. I to idę bez laski. Gdzie? Prosto? Tu jest tak. Ah. Tu chyba jezioro.
Różne domki, wysokość domków, czyli na przykład do góry, że tam idą te domki na piętrze.
Aha.
No.
No co, jak wam się podoba? Coś takiego? Takie alaskanse, nie? Tylko brakuje, żeby tak jeszcze kuski biegały, pawie, osiołek jakiś, nie wiem, jakiś koń wyliniały, może być pokładek, nie wiem. Żeby jaki pokładek? Łysek z pokładu jakiegoś tam, nie wiem. O, tu chyba jest nasz domek, co? Tak mi się wydaje. Tu chyba jakieś... Patrzcie, jakieś takie te... Ała.
O, światło jest.
Kolana mnie bolą, bo ja tak po macku chodzę i nogami tak grunt macam. Ach, tu mogę wejść, czy nie?
No, znaczy, może.
Nie,
Tylko że tutaj są kamienie, tutaj lej dalej kawałeczek.
fajnie tu jest, tak.
I tu teraz tam do góry. Do góry idź. Schody są.
Jejku, to normalnie jest tak kupa zdjęć będzie do robienia, że normalnie na fejsie to oni wszyscy w ogóle tak buzie porozdziawiają, nie? Że w ogóle padną, nie?
Mhm. Tak, rozumiemy. Tu masz werandę.
Tego za 300 zł nie wynajmiesz.
Siadaj sobie tu.
A czy wam pokazać pokoik? Nie. Nie. Na razie wam pokoiku nie pokażę. To wszystko w swoim czasie. No. A ja sobie usiądę i odpocznę sobie. Jak fajnie, że będziemy sami w pokoiku. Być może za 2 dni przyjedzie tu sułtanka Sofia i jej córka Elizabeth I. Ale zobaczymy, czy będzie im się wszystkim podobało tu, tak? Generalnie, bo to są sułtanki. A ja tylko zwykły redaktor Krecik. Szalony psychiczny, tudzież czasami zabawny.
Pauza przycisk.
Ale fajnie jest, ja się cieszę, że tu jestem.
Kliknij dwukrotnie.
Jejku, ekstra.
Pauza przycisk.
Chodzę.
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0%.
Kochani, <clears throat> wiem, jest przed 19 i oto pierwsza kawa w Ostródzie. To jest po prostu bajka, bajka. Wiem, nie jeden powie, że tej porze się pije piwo, co ty chłopie wyprawiasz. Ale wiecie co? Nawet nie mam siły pić piwa. Nie chcę. Kawa z Biedronki o nazwie o poranku na wieczór jest po prostu pyszota. O, ktoś się śpieszy chyba normalnie pokąpać do tego to jeziora. Ach, może zaraz pójdziemy. Zobaczymy. No.
Pauza przycisk.
Idź sobie pooglądaj, ponagrywaj.
Kliknij dwukrotnie, by uaktywnić.
Co? A chciałem z tobą pójść do jeziora, a ty...
Dobrze, ale możesz sobie jeszcze ponagrywać
Co?
tych rycerzy. Każdy rycerz jest inny.
Nagrywamy jeszcze rycerzy?
Poczekaj, tutaj pozamykam to na chwilę. Ponagrywaj tą bramę.
A ten smok, no się...
No właśnie tego smoka. Tu jest ta brama.
Tak, już nagrywałem.
Idziesz, no co? Idziesz tak jak tu się wyczuwasz, kończy, zaczyna ten. No to idziesz o dokładnie tak na ukosie. I tu masz smoka. O tu. Tu już jest smok. Tu ma pazury.
Masz ty? Znasz mnie?
I tak dalej.
Jak to...
Dobrze, ale ja chcę tam wystawić te wszystkie inne rzeczy.
Już kończymy.
Tak on wygląda, tak, o tak.
No, brama smoka, bardzo ładna.
Fajna.
Tutaj jest pięknie zrobiona brama.
Co tu jest napisane?
Szkoda, że my tak nie zrobiliśmy na Rudce.
No.
No, fajnie.
Fajnie. To jest drzewa ten smok?
Wszystko jest z drzewa zrobione fajnie.
Boże, to roboty jest co?
Nie, ktoś miał fajnego pomysłu.
No, a ile by prac przy tym, żeby to wszystko wyrzeźbić, wyprofilować.
No, my powinniśmy tak zrobić.
Po prostu bajka.
Właśnie. Co chciałem powiedzieć.
Tak.
No, jak jest Rudka, to zamiast na siatce, o, po prostu takie drzewo dać. Tak jak tu jest, o. Widzisz takie deski? To był płot, że nic by fajniej było widać, a jednocześnie o, na bramce moglibyśmy takie deski zdać.
A.
No, ciekawe, ciekawe.
Tak jak ten, takie... A, to jest domofon.
Tylko nie dzwoń, nie dzwoń.
To jest domofon.
<laughs> Dzwonek, dzwonek.
Znowu fajnie zrobione, widzicie? Fajnie. I to wygląda jakby taka po prostu zwykła stodoła wejście.
No fajnie.
Pamiętasz to jak kiedyś jak byłeś w leśniczówce? To myślałeś, że stodoła, pamiętasz?
Dobrze, ja muszę tam iść, bo tam jest otwarte wszystko, wiesz?
Nie, też idę, też idę. Już biorę telefon. Pamiętasz?
I pieniądze tam są.
Też idę, Tomeczku, tak? Idę z tobą.
Tu masz jeszcze huśtawkę, możesz nagrać, podejść, zobaczyć.
Czekaj. Gdzie huśtawka?
No i cały czas prosto.
Tu?
I tu masz zjeżdżalnię, tu masz rycerzy. A jestem tu za płotem.
Dla dzieci?
Tak, właśnie idziesz dobrze na huśtawkę.
A, no tak, każą mi iść na huśtawkę. Tu idę na huśtawkę. Ja to mam nosa. Ej, o, mam już ją, mam ją. O, co to jest? To jest zjeżdżalnia. Ej, mogę sobie zjechać? Nie jestem za stary? Kochani, zjechać czy... Ci się zrobiły jaja, co? Jaki stary kot na zjeżdżalnię wejdzie. Ale mnie nie pobiją? O. <laughs> Cicho, czekajcie. Ej, ona jest taka... O! Jezus Maria. Dobra. Patrzcie. Kochani, widzicie mnie? No, widzicie to? Dobra. Zjechałem sobie. O matko. <laughs> Jak się można dobrze trzeźwo bawić? Widzieliście, że zjechałem? A łała. Ja to jest naprawdę... O, jest.
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0%.
A czym to z tyłu naszego domku?
A na tyłu naszego tutaj stoi łódź.
Number 13.
Tak naprawdę jest wielki taki plac.
O!
To mi się wydaje, że na zimę to tutaj łodzie ściągają, wiesz?
No.
Z wody wyciągają i ten. A tutaj stoi taka o, jedna z takich jachtów, taki jak tutaj o. Nie wiem.
O!
Taki jacht, no.
Stoi?
Wielki. Tylko nie wiem, czy to tam
Aha. Tomku, nie zostawiaj mnie tu. Bo krzaki są. No dobra. No to wszystko. Chętnie w ogóle tam se wszedł na niego i zobaczył go. Ale chyba sobie nie wejdę, co? Jak myślicie, wejdę czy nie wejdę? Na ten jacht? A, nie no, chyba nie udałoby mi się do niego wejść, nie? Żeby do niego wejść, to musiałbym zrobić, wiecie co? A, tak. Tak i tak. A. I tak się podciągnąć, nie? Na tym. Pokaż, na dziobie. O, nie. Nie podciągnę się. Dobra, nie kombinuję. Kochani. No to na dzisiaj to by było tyle. Także pozdrawiam Was na tle pięknej łodzi czy jachciku. Dowiem się później, co to jest za forma jednostki pływającej. No i życzę Wam miłego oglądania następnych filmów. A ja czekam na Piepsiułę, bo będziemy mieli wspólnie kolację i może zrobimy potem filmik, jak pójdziemy sobie wieczorkiem nad jezioro Drwęckie. Pozdrawiam. Pa! I zapraszamy tu do Zdzicha.
Zatrzymaj nagrywanie. Zatrzymaj. Zatrzymaj.